Cześć. Jeden dzień do wyjazdu. Konkretnie no nawet jeszcze nie zostało nawet 24 godzin, ale dochodzi jeszcze jeden element dekoracyjny turkusa.
Se Piotruś wczoraj wymarzył.
Kurczę, już dawno o tym, powiem wam, że już dawno o tym myślałem, żeby mieć mapę Polski i przedstawioną informację, gdzie i w którym roku ten pojazd jeździł, bo jak żył swoim głównym życiem, to tak na dobrą sprawę ten chyba najwięcej to może z 90, może 100 km wokół komina robił, bo kupiony również był w salonie w moim mieście, a przy drugim życiu zaczął jeździć, tak więc stwierdziłem, że spróbuję napomnąć taką informację, przedstawić taką informację Grześkowi. No i powiem wam, żebym ja tak szybko działał, <laughs> to chyba bym jechał srebrnym. Bo temat wszedł wczoraj o 20. Dzisiaj godzina 10:30. <laughs> Dzwonek do drzwi i mówi: przyjechałem na kawę, ale coś mam. <laughs> Tak więc przywiózł mapę. Zobaczymy później efekt.
Teraz przyłóż, tylko uważaj tam, żeby ci się nie przykleiło. Przyłóż sobie naklejkę. O tak. Czad. O.
Równolegle, równolegle.
Dobra. I powietrze wypychaj. Czekaj, będziesz bardziej profesjonalny, masz rakle. No Wojtek, a, nadaje się.
Kurczę, nadaje się? <laughs>
Ale równoległe jest.
No, jest równolegle.
Może trochę krzywo, ale jest okej.
No, jest dobrze.
Ale tego prawie nie widać.
Dobra, ja muszę iść zobaczyć swój namiot. Aha, krzesełka jeszcze wam dam. Albo kawę wypiję.
Słuchajcie, tak jak widać, została naklejona mapa z trasami naszych
<laughs> Czekaj, żeby było widać, daj trochę kamerę.
Naszych wyjazdów w 2000, dobrze, w 2019, w 2020 roku. No i teraz oczywiście zostanie uzupełniona o trasę z 2021, w którą jutro właśnie wyjeżdżamy. Obserwujcie nas na naszym kanale oraz na kanale THE CENTO TOUR. Tutaj zaraz Wam wstawię QR koda do zeskanowania. Na pewno będzie co oglądać. Do zobaczenia.
Pajączek złoty.
Wojtek.
Pa!
Pancerz.
Grzesiek też tu jest.
Tam jest pajączek i tam jest też
Spijam kawkę i zaraz sprawdzam, czy mi namiot się nadaje jeszcze do spania. <laughs> Dzień przed wyjazdem.
Tam jest z nami pajączek złoty.
Lecimy. Cześć.